Dobry. Dobry. Hej, hej, hej. Nie wierzyłaś? Patrz.
Cześć. Cześć i czołem. O cholera, już mi gryzie coś. Widzicie? To są buraki. Buraki utkanego. <laughs> To, co widzieliście parę dni temu, jak wysiewałem. Marchewka. A dalej nie wiem. <laughs> Co ja tu siałem? Tu był seler. Seler nie rośnie. Nie, ogórki tam były. A tu był seler albo pietruszka. No ale przecież to nie jest pietruszka, nie? Ktoś wie? Rosną. Rosną. Warzywka. To jeszcze wam pokażę. Koperek. No i trawa oczywiście. I to by było na tyle.
Prace ogrodowe trwają. Czyli rekreacja na świeżym powietrzu. Niedługo wycieczki, niedługo wycieczki. Do usłyszenia. Cześć. Cześć i czołem. O cholera, już mi gryzie coś. Widzicie? To są buraki. Buraki utkanego. <laughs> To, co widzieliście parę dni temu, jak wysiewałem. Marchewka. A dalej nie wiem. <laughs> Co ja tu siałem? Tu był seler, seler nie rośnie. Nie, ogórki tam były. A tu był seler albo pietruszka. No ale przecież to nie jest pietruszka, nie? Ktoś wie? Rosną. Rosną. Warzywka. To jeszcze wam pokażę. Koperek. No i trawa oczywiście. I to by było na tyle. Prace ogrodowe trwają. Czyli rekreacja na świeżym powietrzu. Niedługo wycieczki, niedługo wycieczki. Do usłyszenia. Witajcie popołudniem z kanału Poeta w Drodze.
Siska. Widzieliście przed chwilą, kosiłem, co jakiś czas tak koszę. Wczoraj trochę mechaniczną kosiarką, o ileż to wygodniej, szybciej, sprawniej, ale wiatr przerwał czynności pielęgnacyjne. Krótkie wejście na temat butów do wszystkich, którzy wędrują. U mnie na kanale jest taka zakładka, playlista na biwaku o szpeju i tam wspomniałem o butach, w których chodzę. Ale ostatnio dostałem, ktoś obejrzał komentarz i dlatego krótko się odniosę do tego. Kupić te buty w sezonie w normalnej numeracji 43+ graniczy z cudem. Chyba poczekam do zimy. 40 plus minus. No ale kiedy, albo kiedy wzorem Salewy Włosi przeniosą się z produkcją do Chin. Wiadomo, wtedy minus do jakości. Dziękuję pięknie za komentarz. Już to tu odpisałem. Natomiast niesprawną mam klawiaturę, nie za bardzo mogę odpisywać, ale już to się niedługo zmieni. I wobec tego krótka dygresja odnośnie tych butów jeszcze raz. Bo ja wam pokazywałem te, prawda, niebieskie. I tam mówiłem dużo o tych butach. Dla mnie to są genialne buty. I kolorystycznie, chociaż ja nigdy na to nie patrzyłem, ale powiedzmy, że one są tam estetycznie ładnie wykonane. Chodzi o jakość wykonania i o to, ile te buty mogą przejść. Jak pokazywałem wam wtedy podeszwy tych, i te mają około 3000, myślę, kilometrów. W butach, w nogach, znaczy na perpedes, no. <laughs> Przechodzone. Z tym, że tutaj się zrobiło, o, coś takiego, widzicie? Tu można wyczyścić to i po prostu podkleić. I one dalej będą służyć. Natomiast ponieważ one mi się trochę właśnie tu uszkodziły, ja i tak w nich chodziłem, to wiecie, to nie jest dobre tak chodzić w takich, bo to można się potknąć, ale szczerze to ja daję radę, a sam z nich nie korzystam. Łażę w tym, co mam. A że mam mało, no to <laughs> łażę do oporu. Ponieważ one były uszkodzone, to przytuliłem ten model. To jest ten sam model, tylko wersja starsza, to znaczy starsza wiekowo. I one mają już 4000. Około. Około.
Jeśli ktoś mi może coś zarzucić, że konfabuluję, że to i tamto, że nie chodzę tyle, no nie. To ci, którzy mnie znają, to jak mnie widzą, to mówią, tylko nie ty. Bo oni zawsze do samochodu, autobusu, gdzieś tam tramwaju, pociągu. No ja oczywiście też podróżuję pociągami, autobusami, ale ja chodzę na co dzień. Jak kupuję buty, to chodzę, trzepię w nich i ile można. I ponieważ te, widzicie, są starsze i te są starsze o 1,5 roku od tamtych, ale są sprawne. Znaczy sprawne w sensie nieuszkodzone. O, guma trzyma mocno. I więc nie ma reguły. Coś się może stać w każdych butach. Natomiast ja wam celowo to pokazuję, żebyście zobaczyli, że one mają... W tych zrobiłem główny szlak beskidzki. W tych butach. I one są, jak widzicie, do kostek, tak? I szedłem w maju cały ten szlak. Oczywiście one już się nie nadają na góry. Nie chodźcie w takich butach w góry, bo to jest bez celu. Na tym się pośliźniecie. Dlatego one mi służą teraz po nizinach, po lasach. Na rower je zakładam gdzieś tam jak jadę, prawda, i do bieżących prac. Natomiast właśnie te posłużyły mi do takich codziennych prac ogrodowych. One nie są wygodne w sensie, jeśli jest upał. Od razu też powiem, to jest minus. Tu stopa nie oddycha. Są te przewiewne, rozmaite buty, owszem, tak. Ale ona szybko, szybko odparowuje. Bardzo szybko. Chodziłem dzisiaj po rosie, po mokrej trawie. Chwila, moment, one już były mokre, aż skarpetka była mokra. Ale one szybko schną. Także mnie to nie przeszkadza. Im jestem starszy, tym jakby takie czynniki natury, które kiedyś mogłyby przeszkadzać jako młodemu człowiekowi, złej baletnicy rąbek u spódnicy, prawda? To teraz nie zwracam na to uwagi. Buty są, żeby łazić, żeby wytrzymałe były. I oczywiście to nie jest but noga, znaczy but dla wszystkich, bo one są ciężkie, ale za to nie złamiecie paluchów w nich. I łopatą pracowałem, i asfalt, i żwir, i piach, i śnieg. Każde warunki. No ale tak, jak widzicie, ja ostatnio nagrywam krótkie filmy, a jak zaczynam gadać o czymś, to rozgaduję się, bo mnie moje myśli tak niosą i z tego zrobi się znowu długi film i będziecie chcieli oglądać. Ci, którzy chcą wiedzieć więcej, to ja tam mówię coś też od siebie. Nie patrzę, nie czytam, nie szukam wzorów, przecież mogę wziąć w wujka Google, prawda, i wygooglować i wszystko wam powiedzieć. No ale, znaczy to jest cel.
Buty się nazywają Zen Scarpa Pro. Na mnie zrobiły dobre wrażenie. Trzecią parę, jak będę kupował, pewnie też to będzie ta para. Po co ja mam to zmieniać, jak one mi służą? 4000. W jakim tym? Oczywiście, że one z tych 4000 to w drodze były takiej typowej, z plecakiem, gdzieś na wycieczki, po szutrach. No to było około 2. To nie jest tak, że ja cały czas łażę przecież gdzieś, no bo nie łażę. W tej chwili tu siedzę. Jestem udomowiony przez trawy, nie? Ale że ja chodzę cały czas i że mam licznik gdzieś w głowie, to wiem, jakie odległości pokonuję. Mogę to przemnożyć. Policzcie sobie zresztą 250 kilometrów miesięcznie. No to ile macie rocznie? 3000? Dobrze liczę, tak? 3000. A ja mam te buty, no znowu, żeby nie kłamać, to możecie zobaczyć, kiedy ja robiłem ten główny szlak beskidzki. W maju 2020? Nie, 2021, przepraszam, 2021. W kwietniu je kupiłem. Sprawdziłem, pochodziłem po Wrocławiu, po mieście ileś tam kilometrów, czy one się nadają, czy mi nie obetrą. I to jest jedyne pierwsze buty, mówię, obydwa modele, znaczy ten sam model, przepraszam, ale obydwie pary, które mnie nie obtarły. Ani razu. Jak, czy to gruba skarpeta, czy cienka, nawet bez w niej teraz chodzę tutaj i dają radę. Także one mają 3 lata? O, koziołek wyszedł tam. Łukasz, Łukasz, tam właśnie wyszedł koziołek. Tam właśnie, gdzie ta brzoska piękna. Troszeczkę dalej, jakieś 40-50 metrów od tej brzuski. Nie będę pokazywał, bo coś mi się dzieje ze sprzętem. Dobra, to by było na tyle, bo już urwałem myśl. Wierszyk będzie w opisie pewnie dzisiaj, pod spodem filmu. A może nagram coś, zobaczę. Jeszcze moment poczekacie? Jeszcze coś wam pokażę. Bo już to pokazywałem, ale dla przypomnienia, dla tych, którzy tu są pierwszy raz.
No jestem. Tu są Quechua, nie? Lekkie, fajne i co z tego? Dziury, tu dziury, tu dziury. W obydwóch. Tu dziury, tu dziury. Siateczka. I one mi wtedy, ja już to kiedyś nagrywałem wam, to one jakieś 800 zrobiły. Po 800 już były do niczego. Natomiast też nie wywalam, bo służą mi do łażenia tutaj po lasach. Jaki problem? Czy po ścieżkach? No nie ma problemu. Komu dziury przeszkadzają? To nie patrzeć na stopy. Na rower wsiadam i jadę. I tu jest o tyle dobrze, że widzicie, no podeszwa jest cała, tak? No ale porównajcie sobie. 800, może ciut więcej, ale raczej nie. Bo to więcej na rowerze nich jeździłem teraz. I 4000. Macie porównanie. I tutaj też są te co niby mają 3,5, ale też zobaczcie, jak też spiłowane już. Ale to buty mają chodzić po prostu. Spełniasz swoje wymagania, nie być tam piękne, ładne i tego. To dziewczyny zakładają, nie? Dziewczyny na to patrzą. A kolorek taki kupię, a kolorek taki, pod sukieniu nie taką, pod spodenki, pod iPhone'a. Dobra, cześć. Koniec marudzenia, bo już się rozgadałem. To była dygresja. To może jeszcze podziękuję nowym subskrybentom, bo widzę, że was tu przybywa. Kto chce sięgnąć do poprzednich moich dróg z Doliny Baryczy, Suwalskiego Giganta, piękną krainę Mazur Garbatych, Suwalszczyzny, Sejneńszczyzny, to zapraszam. Jest też Główny Szlak Beskidzki, trochę o Sudetach. W przyszłości będą jakieś drogi, trochę po Kociewiu, zakładkę o Kociewie, Bory Tucholskie też zapraszam. Bawcie się dobrze, pod każdym filmem macie jakiś mój wiersz, albo mówiony przeze mnie, albo po prostu napisany tam na dole. To miłego dzionka, miłego lipca, parno, duszno, choć już nie tak jak przed 2 godzinami. Do miłego, do zobaczyska, ludziska. No i tradycyjnie kawa czarna w kubeczku z kotkiem. Tu jest kotek, a tu jest kotek, kotka z małymi. A ja zasuwam dalej do roboty. Albo poplumkam na ślicznocie, albo poczytam. Cześć!